Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii Od Komuny do Fortuny sezonu drugiego. I co na samym wstępie, no bierzemy się do dalszej części żniw, bo już zboże jest gotowe do koszenia. Tutaj do bizonka się pakuje, bo nie ma co gadać za długo. I co na samym wstępie, zostaw łapkę w górę oraz hashtag pszenica, ja przypnę ci serduszko. Czekajcie, muszę tu wyjechać. Może być ciężkie. Mam nadzieję, że żadne paciołajstwo nie będzie jechać, bo znowu mogę skończyć niedobrze. Hashtag pszenica, bo dzisiaj lecimy na pszenicę. Bo jeszcze do żyta troszkę mi czasu zostało, żeby skosić. Właściwie nie wiem, jakoś dziwnie, bo żyto powinno dojść no tak jako jedne z pierwszych, a w tym roku jakoś tak dziwnie. <clears throat> Dlatego najpierw sobie skoszę pszenicę, a myślę, że żyto w następnym tygodniu, znaczy w następnym tygodniu. No tak, no bo dzisiaj mamy niedzielę. Myślę, że w następnym tygodniu sobie będę leciał już <laughs> w żyto. Czekajcie, muszę się tu wepchać, bo zaraz może być nieciekawie, jak tutaj te mądre osobistości mi się wpakują. O, dobra. Powoli będę sobie jechał. Stąd na pewno słomy będzie troszkę więcej <laughs> niż z rzepaku. Ale ja w sumie się cieszę, bo myślę, że zostawię sobie z 20 w bel z tej słomy do następnego sezonu, a resztę sobie po prostu sprzedam. Właśnie też do Was pytanie, czy chcecie, żebym jakiś nowy nabytek na gospodarstwo zakupił z ciągników? Czy jeszcze ten sezon przehulać 60, czy już właśnie zainwestować w coś nowszego? No bo jednak 60 troszkę mi ogranicza z tymi maszynami, że są dość małe. Ale myślę, że ten sezon jeszcze bym sobie jakoś przetrwał. A w następnym sezonie byśmy kupili już jakiś ciągnik taki, wiecie, do 80 koni, taki nawet używany, myślę. Bo oczywiście teraz zboże będę musiał, znaczy będę musiał, <laughs> ja się cieszę. Będę miał na sprzedanie, dość sporo tego zboża nawet, przynajmniej tak mi się zdaje. Chociaż tutaj na razie pusto w zbiorniku. Ale dobra. Jakbym chociaż miał 10-20 tysięcy zarobił za te zboże ze słomą, to co sprzedam, to myślę, że te 40 tysięcy na koncie to już naprawdę jakiś fajny nowy nabytek byśmy sobie kupili. Nawet jak nie ciągnik, tylko jakąś maszynkę. Musiałbym się zastanowić, czego mi tu brakuje na gospodarstwie najbardziej. Prasę mam, przyczepy mam, pługi mam. O, właśnie teraz będę sobie agregat ścierniskowy kupywał w jednym z następnych odcinków. To troszkę już sobie... Ale to tam po taniości go będę kupywał za... Nawet nie pamiętam, ile ugadywałem, ale niedużo.
Dość fajna praca będzie po tym. Mniej na pewno będzie do orania. Bo jak będę tym agregatem robił, to już po prostu później pójdzie siew, znaczy siew. No jeszcze najlepiej byłoby to przetalerzować później. Albo jeszcze jakoś to zruszyć, ale no zobaczę. Talerzówkę bym z przyjemnością kupił, ale na razie po prostu nie chcę inwestować w jeden segment maszyn w sezonie, tylko już właśnie chciałbym coś jeszcze innego. Możecie pisać jakieś pomysły na ciągniczki, właśnie tak do 60 tysięcy. Myślę, że 60 tysięcy byśmy sobie uzbierali. Najwyżej byśmy sprzedali 30 czy tam 60 i zakupili na zastępstwo. Dobra, teraz tak. Tutaj zawsze w tych krzakach jest ciężko. Ale tak widzę, że ja nie wiem, czy ja dam radę przejechać dookoła. Się bardzo cieszę z tego, że tak to planuję. Ale nie no, w miarę myślę, że tutaj plon będzie fajny. Sobie z przyczepkę. No przyczepy może nie ukoszę, ale z 2-3 zbiorniczki na pewno będzie. Dobra. Jak z obrotów schodzi fajnie. Teraz tu. Zielska nie ma, to można w miarę szybko kosić, więc tutaj wybaczcie mi, że ja dość szybko jeżdżę. Tutaj naprawdę zaraz będzie pełno. A, ogólnie daszek sobie założyłem, żeby mi nie raziło. Patrzę, no zaraz będę musiał ten wysypywać, ale może jakoś do końca dojadę. Jak nie, to się zaraz wytnie takiego rogala. No tutaj jest... Tutaj chyba z tej strony jeszcze lepiej sypie niż z tamtej. Ale to zaraz się... Wiecie co? Ja muszę taki trik zastosować. No jeszcze troszkę. Że zrobimy sobie coś takiego. Ja sobie tutaj wetnę się. Dobra, stój. O, takie coś sobie zrobimy. I dobra, mogę już tutaj sobie rozłożyć. Chyba nie będę go gasił, albo zgaszę tutaj. Dobra. Niech stoi, a ja idę po ciągnik. Ej, no to ładnie sypnęło. Jak wraz dookoła nie mam, już mam prawie tam pełny. Znaczy jeszcze troszkę bym podjechał, ale wiecie, wolę nie ryzykować. Na pewno do końca bym nie dojechał, bo patrzcie, ile to jeszcze zostało. Jestem ciekawy, jak z tą słomą będzie, ile tutaj belek ukręcę z tego pola.
Bo, no, dobrze planuję ziarko, to mam nadzieję, że słomę też będzie w miarę fajnie planowało. A jak nie, to chociaż będę w ziarko <laughs> zadowolony. Tutaj teoretycznie mógłbym, bo sąsiad ma tu skup. O, tutaj. Czy sąsiad? To nie sąsiad, tutaj mają ogólnie skup. No i mógłbym od razu to zboże sprzedawać, ale musiałbym tam się dogadać z jaką ceną. Może tak zrobimy. Jak mi w miarę zaoferują dobrą cenę, to zawiozę do nich od razu i nie będę tego trzymał. Bo teoretycznie mógłbym w stodole, ale wtedy musiałbym słomę pod chmurko trzymać, a wiecie jak to jest. No i tak niby można, ale też nie do końca. Dobra, kierunek sobie zasypujemy. Ale 30 to dostaje akurat palnik. Bez kabiny to tak głośno w niej. Dobra, rzucimy sobie kierunek. O, i piątka i lecimy. No, zrobię sobie tak. Na polu to raczej <laughs> się w nikogo nie wywalę. Jedynie mogę w kombajn, ale raczej nie. Mam nadzieję, że 30 potarga pod górę. Ty, no prawie. Na pusto, co to potem na pewno się będzie działo. Czekajcie, redukcja na trójkę. O. Idzie, idzie, idzie. Idzie. O, co by miało nie iść. Jo, wtargała się. Ale z dwiema już by raczej nie wciągnęła. Znaczy na pusto może by i wtargała, ale na pełno to już wątpię. No jednak troszkę górki tutaj są. Dlatego chcę jak najszybciej ciągnik kupić, jakiś większy. Tak jak mówiłem. Takie myślę, że 80 koni by już mi starczyło. Tylko że z napędem, bo wiecie, napęd to jest tak jakby... Ciągnik bez napędu z 80 koniami może sobie nie dać rady z ciągnikiem 60-konnym tylko z napędem. Napęd ma naprawdę dużo daje. Dobra, sobie wysypię. Zrobię sobie zdjęcie. Ale to raczej takie brzydkie tutaj, to tego nie wstawię na internety. <laughs> Jak to u mnie taki pan mówił.
Czekajcie sobie, podjadę tutaj. Przyczepa szczelna, nie trzeba uszczelniać żadnych worków czy tam innych technologii uszczelniania. <laughs> Jeszcze nie poginta. Bele się delikatnie ładuje, to wiecie, się tak nie gnie. Jak kiedyś widziałem, jak taki facet ładował, to tam normalnie na ziemnioki prawie trzeba byłoby uszczelniać. Się nie dziwię, jak on belki to praktycznie zrzucał na nią. Czekajcie, teraz tutaj wycofać. Jakoś sobie poradzę już chyba teraz. Zgaszę sobie tylko ciapka. Palimy bizona. Pal bizona. Dobra. Raczej sobie dam radę. O, lecimy. No tutaj już zbiorniczek jeden był. No i na przyczepie dość fajnie też już jest. No zobaczymy, ile będzie. Jestem aż ciekawy. Mam nadzieję, że troszkę sobie zarobię. No tak jak mówiłem, jeżeli po prostu mi się nie zmieści na jedną przyczepę, to zaraz polecę na skup i sprzedam. No jednak troszkę kaski bym sobie przytulił. Może w następnym odcinku już powoli właśnie zacznę sobie opróżnić te wszystkie przyczepy, jakby się zmieściło na jedno. To bym właśnie w następnym odcinku już zaczął to wywozić, żeby powoli te pieniążki były. Ej, czekajcie, bo muszę złożyć. Bo on leci. Jakiejś wibracji dostał i jedzie do przodu sam. Nie pyta się o zdanie. Dobra, niech jedzie powoli. Niech sobie muci. Co by tutaj jeszcze do was pogadać, bo nawet nie wiem. Mam nadzieję, że to oglądacie w niedzielę. Znaczy, no na pewno to oglądacie w niedzielę, bo jest 11, a dzisiaj raczej nic nie będę robił. O, właśnie tutaj musiałem, bo te krzaki, muszę to kiedyś w pieruna wyciąć. Niby to na miedzy, to bym się dogadał z tym sąsiadem i byśmy to wycięli, bo to tylko denerwuje. Patrzcie, liściami po mordzie jeszcze dostałem. A tylko denerwuje zawsze. To przy koszeniu, to później nawet przy oraniu, to weź omijaj. Denerwujące. Takie te drzewa. Ale no cóż, posadzili kiedyś, no w sensie z jednej strony dobrze, bo wiadomo gdzie miedzę i chociaż wiecie, nie będzie, że za rok u sąsiada 2 metry albo u mnie 2 metry gdzieś tam miedzę w połowie pola. Tak jak w realu mi się kiedyś zdarzyło.
Ale dobra, co by tutaj... No nie wiem w sumie, możecie dać hashtag właśnie, hashtag, hashtag, co jedliście na obiad niedzielny, dzisiaj tam pewnie był kotlet schabowy albo inny barszcz. Ja w sumie jeszcze obiadu nie jadłem, bo jest przed 12, więc jeszcze się nie najadłem, ale zaraz właśnie coś pójdę i wszamam. No bo ja głodny się robię, ale to nagram dla was, wrzucę sobie do renderowania, niech się będzie renderowało, a ja pójdę sobie jeść. I tak mija dzień za dniem, <laughs> jutro do szkoły, znowu, tak mi się nie chce. No postaram się dzisiaj nagrać sobie przynajmniej jeszcze z odcinek do przodu albo dwa, żeby wiecie, żeby to mieć na zapas, bo wiem, że mi się jak będę wracał do szkoły nie będzie mi się chciało codziennie. A tak będę miał ten 1-2 zapasu, to myślę, że jakoś tam sobie to powrzucam dla was. A teraz mam internet dobry, to nie będzie jakiegoś problemu, żeby sobie nawet 4 te 5 odcinków wrzucić, bo to jest 20 minut wrzucania, nie 2-3 godziny, <laughs> jak miałem limitowany. Dobra. Ile tu jest? Ty znowu zaraz pełne będzie. Ty, jak to fajnie planuję w tym roku. Nie no, nie mogę narzekać. To na pewno może dzisiaj sobie jeszcze polecimy, sprzedamy jedno wywrotkę. W sensie no, jedną przyczepę. No, zaraz będę musiał sobie podjechać. Najgorzej, że muszę się tam zawrócić, a to może być ciężkie. No teraz dokoszę do końca. Aż się ten. Zaraz będzie 100%. Dobra. Zresztą zaraz się w górę przewali. No właśnie. Nie będę go gasił teraz, niech wchodzi. Teraz tak. Dajcie mi 30. Jakoś tutaj zawrócić muszę. Ale mam na to pomysł. Nie będę jechał naokoło, bo to wiecie. Praktycznie, no właśnie, to praktycznie się zatrzymałem przy tym. O, nie, na luzie dał radę. Teraz pod górę się wcapować <laughs> będzie problem. Ale może damy radę. Tutaj jest takie dość fajne pole, bo takie dość klimatyczne. Sobie wybrałem na początek właśnie takie dość fajniejsze pola. Co podjadę sobie z tamtej strony i zawrócę.
O, dobrze, dobrze. Zrobię sobie miniaturkę, mam nadzieję, że mi wybaczycie, że sobie zdjęcia będę robił. Ale muszę właśnie, bo jak tak się robi, tak jak teraz, że nagrywam, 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 wiecie, praktycznie całą pracę na odcinku, to później nie wiem, z czego miniaturki zrobić. Odcineczki macie dłuższe, ale ja też. Ej, zaraz to naprawdę będzie 100%, będę musiał jechać sprzedać. Jak na coś, to najwyżej sobie nakoszę jeden zbiornik do bizona. Jeszcze. Pojedziemy sobie w następnym odcinku sprzedać to właśnie. Albo wiecie co? Wiem. Ile tutaj mamy procent? Aha, 100, dobra. To ja mam pomysł. Lecimy na gospodarstwo. Tutaj jest ten. Podjadę tędy naokoło. Dobra. Lecimy tędy. Siapka, katowanie. Nie będziemy sobie się sprzedawać, po prostu wezmę sobie rozrzutniczek. Wezmę sobie rozrzutniczek i na rozrzutnik zasypię tam to, co zostało. Bo chcę właśnie, żeby w jednym odcinku wszystko sprzedać. I zobaczymy, ile mi się uda z tego zarobić. Więc w tym odcinku zrobiłem sobie odcinek ze sprzedawania właśnie tych wszystkich zbóż. No bo już żyto sobie sprzedam tam kiedy indziej. A jestem ciekawy, ile zarobię z tego. Bo ile tutaj mam ton? 6 i 700 kilogramów. 6 ton 700, znaczy to jest litrów, a nie kilo. Przepraszam. Dobra, skręcam sobie, nic nie jedzie, nie. Sosnowo. O, moja ulubiona miejscowość. Teraz tak, tutaj muszę przemyśleć, żeby się wyrobić. No i trochę nie przemyślałem. Najlepiej byłoby tu wjechać. O, dobra. Przejdzie, przejdzie, przejdzie na styk, ale przejdzie. Włączę sobie kierunek. No taki niestety w tym roku miał kuzyn przyjechać, ale tam się okazało, że sprawy z C, V, I, D 1.9 nie pozwoliły. W sumie to mogłem rzepak na rozrzutniku trzymać, bo tam dużo nie było. Ale dobra. Nie wiedziałem, że to aż będzie tak sypać. Kabel. Muszę go sobie burty przemienić. Dobra. Dajcie, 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 dajcie. Ustaw.
Nie, nie to. Dobra. I lecimy sobie. Nie wiem po co mi wałek, ale podczepię. Lecimy sobie do właśnie na pole. Dobra, nic nie jedzie, ale kierunek tak wrzucę. Lecimy sobie na pole. I po prostu zasypię go jeszcze to, co tam w kombajnie zostało. I sobie resztę poza odcinkiem skończę. Nie wiem, ile już mam filmu. Albo w sumie może jeszcze troszkę pokoszę. A co? W niedzielę można dłuższy, macie czas, będziecie oglądać. <laughs> Ja będę go wrzucał znowu 2 godziny. Ale nie, w sumie luz. I fajnie to też wygląda. Tak polzgo, brudno, niewydanie. Znaczy no wydane, ale dobra. No, wtargaj się. Ciapek, nie rób wstydu. Wcześniej się wtargałeś z autosanką. Nie, no wiedzie. Już teraz jest na przełomie, to co miałby nie wjechać? Sorry, z wrażenia aż wysiadłem. Nie to kliknąłem. O, dobra. Znaczy to już wszystko było ten próżnione. Ej, czyli serio tak na styk się... No. Wow. Jestem zaszokowany, że na styk się wyrobiłem. Dobra, to lecimy sobie z młóceniem dalej. No jestem ciekawy, ile ten odcinek będzie trwał, ile tutaj zarobię z tego. 6, myślę, że no ładną kwotę. <laughs> Troszkę na pewno się przytuli. A jeszcze jedno pole zostało, to już w ogóle będę szczęśliwy. Jak z pszenżyta tak samo splonuję jak z tego, to cię babka. Będziemy w tym roku bogactwo, będzie można nowy ciągnik kupywać, tak jak mówiłem. Ale to się zobaczy jeszcze. Dobra. Już teraz są te zagłówki. Ty, co się zatrzymało? Dobra, nieważne. Te zagłówki są już pokoszone, więc teraz to będzie coraz, coraz mniej.
Dobra, jestem po cięciu, bo zaczęli puszczać muzykę na pełen regulator, musiałem iść uspokoić hałatajstwo. Ale dobra, już jesteśmy. Wiecie co, przejadę sobie jeszcze w tamtą stronę i będę kończył, bo naprawdę nie wiem, ile mam tego odcinka. A chciałbym to dzisiaj wrzucić i już słyszę obiad, że tam się smaży i poczułem zapach, jestem głodny, więc wiecie, musicie mi wybaczyć, ale zaraz idę jeść. Ale dojedziemy sobie do końca. Znowu tam już te zboże widać. Naprawdę, naprawdę fajnie. Fajnie, że to tyle tego będzie w tym sezonie. Ja się naprawdę cieszę. Chciałbym mieć te 40-50 tysięcy na koniec sezonu. Bo już z taką kasą, wiecie, możecie coś fajnego porobić. A jeszcze później dojdzie kasa za mleko od krów. I to wszystko, więc naprawdę będzie fajnie. Muszę jakąś beczkę do wody uspawać, bo wiaderkami się nie chce nosić tej wody. Ojej. No i co? Ja się chyba będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć i pa, pa. Elo! Zostawcie łapkę w górę oraz hashtag obiadzik, a ja przypnę ci serduszko. Cześć!